Ona się w ogóle rusza? No spróbuj się, spróbuj się w ogóle opuścić na sam dół. Opuszczaj się jak najwolniej na dół. Jak już siebie masz, to w ogóle to jest trochę szerzej te ręce. I na, po prostu się opuść na sam dół. Jak jebniesz, to jebniesz. Ale po prostu żebyś zeszła. No i zejdź na dół. O.
Nie, cofnijcie się, cofnijcie się. Tam są też obywatele, musimy dbać o
Ewentualnie... Dadi, jak się czujesz?
Chujowo.
Razem z nimi w środku.
no, Mam...
A załóżmy, że to jest policja, która jedzie zawinąć twojego kumpla.
Okej. Jakby jechała zawinąć mojego kumpla i bym o tym wiedział, to bym wypierdolił dzwona w nich.
mhm.
Dobra,
dobra.
Jest starym yerbiarzem. On, pamiętam, że pijał yerba mate.
Tak, ta gra to generalnie mogła być kurwa wygrana. <laughs> Tylko
Polaczka, ja ja bo głosowałaś na niewinnych, to wiedziałem, że masz
Ona
No poczekajcie, jestem właśnie na...
Ja jeszcze głosowałam na nie, na niewinnych.
No bo...
Sheriff Kills, Neutral Evil Rolls. Dobra, jest, ustawiłem, bez kitu.
Tamta gra mogła być inna, no nie, niestety.
O mój Boże, kobieta waży siedemdziesiąt dwa kilo? Tak, widzowie, patrzcie. Tak wygląda kobieta ważąca siedemdziesiąt dwa kilo. Insane, co? Niesamowite. Gdzie so, jest twój tłuszcz? Gdzie są twoje boczki? No nie, ja, ja mam metr siedemdziesiąt sześć akwalitowy.
No właśnie.
I emocje puszczają. Przepraszam, wypiłem troszeczkę i, i emocje puszczają.
Dobrze, No dobra, rozumiem. Brusiku, rozumiem.
No
Nie, nie lubię młodszych. Nie mam gustu do młodszych. Czemu się zaśmiałeś?
Bo, bo młodszego byś sobie mogła tak wytresować, że to jest chuj od siebie i dalej.
Paluszek, czy nie boli?
Pominę tą kategorię, bo uważam, że pominę tą kategorię. Pominę, pominę po prostu tą kat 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 kategorię. Wydaje mi się, że to będzie najtrafniejsze.
Informację, że coś dzieje się w Katowicach, nie wiemy co. Zobaczmy.
Straciłem, straciłem dźwięk, więc po prostu machnij, dajcie znać, jak będziemy na żywo. Moja słuchawka mi się rozładowała, więc coś tam tylko... Panowie, jesteśmy już z tego co wiem na żywo, chociaż trochę technologia mnie zawiodła.
To byłaś ty, bo dopiero wbiłem, nie wiem, czy się nie w domu cały czas zastanawiać. Ja cały czas grałam tą samą, tą panią ze stołówki, taką większą.
A W P, rampa. Nice. Jeszcze jeden.
Palaka masz.
Nice, do końca, do końca.
Yes.
Nice.
Yes.
Legenda jeba!
Widzowie, zapraszam na Twitcha z TikToka. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam.
Widzowie z TikToka wiece ze wujasek Cypek walil kołniczka ostatnio na snapie?
Dobra, tego nie, nie zapraszam was tam. Widzowie, nie zapraszam was tam, nie?
Teraz nagle, że O G Q. O
Czufurki bym wsiadła, bo ja lubię golfy upalać. Takie stare.
Załóż koronę.
Dobra.
Nie możesz jej założyć?
Y, muszę mieć dostęp na chwilę do chata.
Ja p***.
I cały R P w pi...
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，真的翻身当家做主人。
Nie zawiedź mnie.
Tak jest, Tak jest, panie.
Liczę na ciebie.
Nieładnie podsłuchiwać.
Ej, co jest ku... Lordzie! Co się kur... dzieje? Ej, nic nie widzę, kur...
Żegnaj.
Lordzie!
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Jest zabupa chyba.
Kurwa spalili i znajdowali, jebali.
Teraz mi zrób loda. Dalej. Dawaj. Nikt nie patrzy.
A to szybka akcja, trzy sekundy. Panel tipo, tłumacz, boys, young multi.
Niech się robimy coś tam. Niech się
Nie no, to jakiś jest zmontowany kurde <laughs> klip chyba. Czy coś. Nie no, obstałem, że zmontowany. Łatwo coś takiego zmontować, <laughs> ale...
To ziom. O kurwa. Sabal, Slay, Mendes, Duch, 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 ty kurwa. No i co zgłaszasz? Kto zgłosił to?
Tego Among Usa z wami. Zrobię tego Among Usa z wami, no ale jak widzę kur... Olaczkę i Menders, to mnie chuj strzela, no i nie chce mi się grać. Jeszcze ten pierdolony mokry suchar. Naprawdę, gdybym miał jedną kulę, to bym ich kurwa ustawił, wiesz, w rządku i wiecie co panowie, no ja bym zagrał, ale z tą kurwą Bruce'em jak mam grać, no to niech mnie chuj strzeli, nie będę grał, bo go nienawidzę.
Kenan Gdia, no nie, czekajcie.
Tak wygląda racuch.
Kamień dobrze wyszedł? No. Może takie coś takiego tutaj by zrobić. A to jest ten sam dom? Klimę też montowałeś ty? A się bał balkon trochę w projekt. Meble sam robiłeś też? O, lo, pralka do zabudowy?
Pięknie. Klatę dotychaj jeszcze. No!
Jestem kurwa najebaną, pojechał mi się w dupie szmatą, wiem o tym kurwa jak dobrze nie. Jestem pojebany kurwa Kamilek. O, będzie dobre! Najpierw jeszcze jaką znam. Nie wiem jak ta. I za to słońce, wszystkie nocy są samotne.
Na Steamie nic właśnie się nie dzieje. Dobra, może znowu poruszam tym. Kurde no.
Może, może puszkę przełóż na drugą stronę, żeby wie... Metal nie przyciągał sygnału czy coś, nie wiem.
O Jezus.